Siema, z tej strony Kozikfc, a dzisiaj sprawdzimy, czy jest sens kupować klucze na anarchii G G, a to, co mi wypadło, trochę mnie zdziwiło, ale to oglądajcie do końca, aby się przekonać. A ja nie przedłużam, miłego oglądania. Ostatni konkurs wygrała ta osoba, a ja nie przedłużam i miłego oglądania.
No to teraz rzadkie, tak?
No.
Tak?
Tak.
No dawaj.
Co masz?
Zgadnij, muszelkę.
No ja V I P a.
No chyba cię coś boli.
Muszelka.
Mu- motyka.
Dwudziestka piątka. Dwudziestka piątka klata. Odłamki. I koniec.
Elkę. Jeszcze jeden. Nie wiem, ja kupuję nowy szalker aktualnie. Muszę od...
Chodź teraz na inne słowa może.
No to zaraz.
S, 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 S. Mam.
No to jakie C H?
Patrz na mój, moją rękę.
Pieprzaj. Dobra, C H dawaj, dawaj takie cztery.
Dwa. Dwa.
Cztery! No.
Dwa i chodź tam, yy, chodź na ten drugi. Z animacją można teraz.
Mhm.
Dawaj.
Ja jeszcze mam inną rzadką, bo źle przeliczyłem.
Aha. No dawaj z animacją teraz.
Czemu ty nie masz rangi u mnie? A nie jesteś nie w gildii. Dobra, coś się zepsuło. Dobra, trzy, cztery.
Zepsuło się.
Dawaj.
Dawaj, z animacją.
Oho, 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 spodnie trzydzieści albo nie.
Z animacją.
Motyka dwadzieścia sześć. Nie no, gówno mi drobnie teraz.
Dobra, ja mam mieczyk, ja mam mieczyk. Dwa serca oceanu.
szesnaście odłamków, nie! Największe gówno.
Dwa serca oceanu dostałem i mieczyk trzydziestkę. Teraz dostanę mieczyk kolejny.
Klata! Proszę, proszę, coś dobrego ostatnio.
Mieczyk dwadzieścia sześć teraz i z animacją.
Dobra, gówno, kilof, no Jezu.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Spowolnienie i mam dwa miecze trzydziestki. Chodź za mną.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ja coś odłożyłem.
Tu, za tobą.
No.
Chodź.
Ja, te, ja mam też w Ender trzydzieści jeden.
A ja mam dwa. Tu z tych.
Ja mam w Ender trzydzieści jeden aktualnie przy sobie.
Dropłem. Te kobłęby nie dropłem. Tych kobłębów nie dropłem.
Ja mam szesnaście odłamków z tego, z tych fajnych epickich.
Dobra, dawaj. Da, dawaj pierwszy ty, czy ja?
Ja już otwieram. Cicho bądź.
Dobra, z animacją.
Gówno! Klata! Szybko znaczy! Ja pierdzielę! To. Książkę.
Sprawdzimy na rynku, ile to kosztuje.
Co, ile?
Sprawdzimy na rynku, ile to kosztuje.
No ale co masz? Co robisz? A to ty jesteś w butach? Weź się zbij. Ja pamiętam, że ten full hełm.
Kupiłem Kupiłem sobie.
Mhm. To ja też sobie mogę kupić, mam pięćdziesiąt pięć B.
O, nie stać się na takie butki.
Stać.
Nie stać się. To są buty SpongeBoba.
Stać.
SpongeBob jest czerwony.
O.
Daj. No. No.
No zaakceptuj.
A ty z kamerze!
Mhm, mhm.
No. I dostałem liśmy trzydzieści but...
Mhm, mhm.
Yy, nie, kurde, buty nie. Miecz burzy.
Mhm.
I miecz burzy.
Mhm, mhm.
Dwa serca oceanu.
Mhm, mhm.
Voucher na V I P.
Mhm, mhm.
I T dwadzieścia sześć. Książka na spowolnienie szybkość.
Mhm,
I buty trzydzieści trzy.
mhm, mhm. To jest na P V P w ogóle.
Czy, czy to się opłaca? Nie. O kurde!
O, o, o! Kurde, on wychodzi! Może ja od tyłu go wezmę, czy nie?
Nie, tam. Jak wejdzie, to na stałe wejdzie. Albo wiesz co?
Co?
A tutaj.
Masz go już w klatce?
Wiesz w jakiej? Tej, tej trochę innej kratce, wiesz której?
Wiem, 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 wiem.
Muruj!
Zamykaj, zamykaj mnie tam! Zamykam się, zamykam się. No kurde, zamykaj, zamykaj, zamykaj!
Biję go.
A bo to ty! Zamknąłem nas! Już, zakładę hełm. Kurde, to otwierasz downie!
Ja!
Nie, ty jakiś inny. Mam go. Wiesz co, ucieknie pewnie, bo te downy, kurde, są... Pa, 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 pa! Nie!
<laughs>
No mówię, kurde, kurwa. Dobry język.
Muruj, muruj, proszę muruj, proszę muruj.
Lecę gdzie?
Dziura, dziura, szybciej, szybciej, bądź szybciej.
Lecę, no nie mogę szybciej!
Muruj, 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 mur.
Gdzie, gdzie? Muruję! Mam, ktoś tam dzwoni, kurwa, w tle. Muruję!
Pada mi wszystko, pada mi wszystko, proszę, chodź.
Dawid! Trzymaj się, nie jestem! Kurwa, coś na to mnie pieprze, kurwa.
Pada mi wszystko, bądź jeszcze.
O! Nie! Dobra, nie, nie.
Pada mi wszystko, bądź jeszcze.
Kurwa, bije mnie też chyba to.
Repair. Szybko, szybko, szybko.
Bo kurwa, idź na spawna, bo zaraz wyjdzie!
I lecę. Na spawna? Dobra.
Kurwa, to, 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 kurwa, no! Powali mnie coś, no zabij go!
O no nie! Downy!
Jestem!
Miałem czy jeszcze? Nie!
<laughs> Tam tu gdzieś.
O, biję. No nie mogę! Specjalnie się rozłącz... Kur... Masz. Ja idę stąd.
Ale tam bardzo bym się ucieszył, jakbyś tam był w dziurze. Wiesz?
A ja nie. A masz już jakiegoś chłopa? Bo ja jestem na zewnątrz.
Mam.
Mam się schować, tak?
Zaraz będziesz się wklejać. Dawaj!
Jest! Mam, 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 mam! Tylko jest na krawędzi jak coś. Może zaraz uciec. Chyba uciekł.
No i uciekł.
Ja pierdzielę!
To jest!
Co jest tak dużo?
No.